Z cyklu Spontaniczne wycieczki, stacja Muzeum w Warszawie. Wagon z przeszłością, perelowską przeszłością. Się perelowscy dygnitarze takim wozili, słuchajcie, taką salonką. Wygląda to... O, i panią nagram, obłędnie. <laughs> Dzień dobry, ale pani się nie pogniewa, że panią nagram, prawda? Można panią nagrać, dobrze. No to tak, bo właśnie chciałem sobie tutaj pokazać, jak to wygląda. Idę dalej. Dziękuję. Tutaj, słuchajcie, pierwsza klasa. Maszyna do pisania. Tam umywalka. I pan Bierut takim jeździł, słuchajcie. Proszę bardzo, tutaj przejście do drugiego przedziału. Jest radio, żeby słuchać, co się dzieje, co tam propaganda nadaje. Proszę bardzo, tu jest łazienka. Nie wiem, czy widzicie. Z umywalką. Przechodzimy do kolejnego przedziału. Tu chyba druga klasa, która wygląda w dalszym ciągu jak pierwsza. Proszę bardzo. Tutaj toaletka. Miejsce na bagaże. I tutaj taki fajny, dzielony pokój. Nie wiem, to może dla ochrony było. Zobaczcie, pyk. I tutaj można się przekimać, oddzielić od reszty. Tak, ewidentnie to wygląda już na drugą klasę. Tu zastępcy Bieruta chyba jeździli. Albo Jaruzela. Proszę bardzo, tak, bo tu już mamy w drugiej klasie każdy właściwie przedział w ten sam sposób. No, ciekawe, ciekawe, ciekawe.